To co my teraz robimy? Jest bardzo dużo porwań od tego elfa.
No to, że trzeba go znaleźć.
No wiem, ale jak?
Mam bardzo dobry plan. Czas na zniszczenie bardzo tego świata. Raz na zawsze. Ha, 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 ha!
Ile mamony to kosztowało? Dobra, wejdę w końcu do tego domu. W końcu nowy dom. Muszę aż coś przekąsić. Na przykład loda. Jam, jam, jam. Jeju, loda w zimę? Zapomniałem. Jezu. Zamknę lodówkę i sobie poleżę w łóżku. Czeka, ktoś pukał do drzwi. Kto to? Mam nadzieję, że to nie jest ten elf. To nie on. Dzień dobry, proszę wchodzić. Co pana tutaj sprowadza?
Proszę mi pomóc, elf mi spalił dom i nie mam gdzie mieszkać. Mogę tutaj przenocować?
Jasne, proszę pana. Może pan przenocować u mnie tą noc.
Dziękuję. Pan jest miły.
Niech pan tutaj poczeka, a ja coś panu ugotuję.
Ale głupi ten dzieciak, tak naprawdę jestem kolegą elfa. Ha, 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 teraz do niego zadzwonię, do mojego przyjaciela.
Dobra, lecę do tego pana. O nie, tu jest ten elf jeszcze. Are you serious? Dobra, dosyć tego. Idę z tym na policję. Zamykam. Zamykam te drzwi i lecimy! Ozdoby już są. A to taki koszmarny święta normalnie. Dlaczego? Taki koszmar w tych świętach.
Tak, tutaj jest. Dzień dobry, proszę pana. Ja bym chciał powiedzieć, że elf jest w moim ogródku.
Proszę prowadzić.
Dobra, już pana prowadzę. Proszę iść za mną. Mój dom jest akurat daleko, więc proszę być cierpliwym.
To jasne.
Pan jaki szybki.
Bo ćwiczyłem.
No to fajnie, że pan ćwiczył. Tutaj jest mój dom. Otworzę panu drzwi i proszę wejść. Jak to? Gdzie jest ten elf?